Przyszła Mariciu. Jak ślicznie wygląda? Jest coraz ładniejsza. Podziwiamy, jak pięknie wyglądasz. Dziękuję. Jak się macie? Zaraz zacznie się ceremonia. My będziemy następni. O której to się zaczyna? Patrzcie, przyszedł drużba. Wcale nie ma dużo ludzi, ale wszyscy się na mnie patrzą. Wprawiłaś ich w osłupienie. Spięta? Trochę, ale mniej niż myślałam. Usiądź z moimi krewnymi, ja stanę przy ołtarzu. Młodzi idą razem. Dziwne. Zwykle młodzi przybywają osobno. Najważniejsze, żeby zjawili się oboje. Pamiętaj, że jesteś druchną. Świadkowie stają za młodą parą. Jak zawsze. Co? Piękna. Weźcie się wszyscy za ręce. Wszyscy biorą się za ręce. Witam Was z radością, moje dzieci. Was, którzy z radością przyszliście tu, by połączyć się w sakramencie małżeństwa. W czasach zamętu i braku miłości. Cieszy widok młodych ludzi pragnących błogosławieństwa Bożego, by scementować na wieczne czasy łączące ich uczucie. Znaczy to, że wartości duchowe wciąż żyją w sercach młodzieży, a miłość w świecie konsumpcji i wygodnictwa pozostaje słodkim, pięknym uczuciem,

O departamento preto, de preto, Gratulacje, Becky. Masz dobry gust. Dziękuję. Byłam smutna, kiedy je urządzałam, bo myślałam, że robię to dla innej. Udało ci się, bo włożyłaś w to całe serce. Ojciec Anselmo powiedział wiele pięknych słów o miłości. Mówicie o mnie? Mamie podobało się to, co powiedział ojciec podczas ceremonii. Na naszym ślubie pragniemy usłyszeć coś równie pięknego. Oczywiście. Jest już szampan. Najpierw młoda para. Blanko? kiedy pojawiłaś się w kościele umalowana i bez okularów Wzbudziła się zachwyt To prawda co za przemiana? To dzięki doktorowi wyleczył mnie z fobii i kompleksów. Pewnie cię to cieszy. Oczywiście. Pacjentka jest już zdrowa. Wypijmy za to. To ja mam największe powody do radości. Uwielbiam śluby, ale wzruszenia są męczące. Najchętniej poszłabym spać. Proszę zostać. Maryciu chodź. Chyba możemy już iść. Za wcześnie. Pomogę Beki podać przekąski. Chodź ze mną co to ma znaczyć? Co? Znowu jesteś Ivet? Czy też udajesz ją, żeby doprowadzić mnie do szaleństwa? Wytłumacz mi swoje zachowanie. Jestem Blanką. Okulary i niemodne brzydkie ciuchy stanowiły moje przebranie, ale wyleczyłam się z lęków i obaw. Nie muszę ukrywać się przed innymi i przed sobą samą. Jeśli przypominasz tamtą kobietę fizycznie, to i duszę masz równie diabelską. Mylisz się. Iwet umarła, a ja znowu stałam się sobą. Normalną kobietą z wadami i zaletami. Ani dobrą, ani złą. Jak my wszyscy. Nikt nie jest doskonały. Jeśli Iwet nie istnieje, to dlaczego upodobniłaś się do niej? Żeby mnie dręczyć? Wskrzesić umarłe uczucia? A może po to, żeby ładnie wyglądać? Dla kogoś innego? Może? Tylko Tobie wolno pokazywać się z atrakcyjną kobietą? Wyglądasz prześlicznie. Twoja narzeczona również. Widać, że jest szczęśliwa. Tak, bardzo. Myślę, że ma powody. Tak, wyzdrowiała. Jest szczęśliwa. I ja też. Gratuluję Wam. Poczęstuj mnie. Bierz ile chcesz. Ale pyszności. Potem dam ci kawałek tortu. Fajnie. Jak się miewa mój braciszek? Bardzo dobrze. Kiedy znowu go zobaczę? Nie wiem. Tato, zawieź mnie do niego. Dobrze, kochanie. Pójdę po napój. Powiedz mi szczerze, co? Stojąc przed ołtarzem, myślałaś o tym samym co ja? Także wspominałaś? Lepiej zajmij się swoją narzeczoną. Moją narzeczoną zajmuje się Twój narzeczony. Kiedy powiedziałem, że jako szara myszka wcale na mnie nie działasz? Przeistoczyłaś się w uwodzicielkę. Dzięki za komplement. Nie kokietuj mnie. Idź do Juana Miguela. To twój narzeczony. Zrobię to, kiedy uwolni się od Mariciuj. Widzisz ich?